NETASQ SEISMO – skaner wnętrza sieci. Każdego dnia serwisy internetowe donoszą o nowo wykrytych lukach w różnego typu aplikacjach, od przeglądarek internetowych przez komunikatory aż po serwery H T T P. Z pomocą przychodzi SEISMO, moduł dostępny w urządzeniach do zintegrowanego zabezpieczenia sieci firmy NETASQ. Moduł SEISMO jest skanerem wnętrza sieci odpowiedzialnym za wykrywanie aplikacji podatnych na ataki i zagrożenia. Każdorazowo, kiedy komputer nawiązuje komunikację z internetem, ruch taki jest sprawdzany przez firewall, a następnie przez I P S, dzięki czemu SEISMO otrzymuje informację, jaka aplikacja i w jakiej wersji została użyta. SEISMO sprawdza w czasie rzeczywistym wykrytą aplikację pod kątem wrażliwości na ataki, zapewniając tym samym ochronę dwadzieścia cztery godziny na dobę, bez żadnego wpływu na wydajność pracy samego urządzenia. Pierwsza zakładka SEISMO przedstawia informacje o wszystkich lukach w zainstalowanych w sieci aplikacjach. Znajdują się tutaj informacje na temat poziomu zagrożenia, nazwy wykrytej luki, jak i liczbie stacji klienckich, na których dane luki wykryto. Informacje te można w łatwy sposób agregować, na przykład według poziomu zagrożenia, czy też luki, która dotyczy największej liczby komputerów, co pozwala na jeszcze skuteczniejsze wykorzystanie tych informacji. Klikając na przycisk Show Help, administrator otrzymuje pełną informację na temat wykrytego zagrożenia oraz, jeśli istnieje, link do najnowszej wersji oprogramowania, w której dana wrażliwość została usunięta. Druga zakładka zawiera informacje o wszystkich zainstalowanych na stacjach klienckich aplikacjach, które nawiązują połączenia sieciowe. Pozwala to administratorowi na wykrycie aplikacji, które ze względów bezpieczeństwa nie powinny być w sieci wykorzystywane, na przykład gadu-gadu czy Messenger, lub niepotrzebnie obciążają łącze, na przykład radia internetowe lub aplikacje peer-to-peer. Trzecia zakładka pokazuje tylko te aplikacje, które stanowią zagrożenie na skutek wrażliwości zidentyfikowanej przez SEISMO. W momencie wykrycia podatnej na ataki luki, administrator widzi takie zdarzenie w logach. Na podstawie tych informacji administrator może generować okresowe raporty prezentujące stan bezpieczeństwa całego systemu i stopień jego poprawy na skutek eliminowania wrażliwości wskazanych przez SEISMO.